Bardzo się cieszymy, że tak licznie przybyliście tutaj na y, Dzień Dziecka. Y, jest nam bardzo miło, y, że jesteście z nami, bo będzie to wyjątkowy, naprawdę wyjątkowy dzień. Y, czeka na nas tutaj bardzo dużo atrakcji. O nich wszystkich y, spokojnie w dalszej części y, naszego spotkania powiemy. Y, chciałabym tylko zapytać się, może ktoś już z Państwa wie albo z dzieci w ogóle jaki jest tytuł tego naszego dzisiejszego spotkania? Jak brzmi cały tytuł? Kto tutaj do mnie przyjdzie?
Mamy nagrodę, mamy nagrodę.
To... No jest pierwsza odważna, brawa! Powiedz teraz, jak masz na imię?
Maja.
Maja. Powiesz nam, jaki jest temat naszego dzisiejszego spotkania?
Tato, mamo, sport to zdrowie i Kopciuszek ci to powie.
Wielkie brawa!
Brawo, brawo!
Ale świetnie!
I obiecana nagroda.
Proszę bardzo.
Jest z nami Faberlik, proszę bardzo.
Cała impreza jest inicjatywą Stowarzyszenia Ad Astra, które powstało, moi drodzy, zupełnie niedawno. Zerknę sobie, to był dwudziestego piątego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku i to jest e, taka pierwsza nasza inicjatywa. Udało się pozyskać środki na to dzisiejsze wydarzenie. Także witam serdecznie panią prezes Justynę Szczepaniuk, która jest prezesem tego stowarzyszenia. Gdzie Justyna jesteś? O, tam jest, pomachaj, pomachaj.
Wielkie, wielkie brawa.
Pomachaj tutaj do nas, dobrze. Także dopiero zaczynamy naszą tutaj działalność i myślę, że to będzie taki dobry początek.
Tyle dziewcząt innych znał, a wybrał właśnie mnie i potem tylko na mnie patrzył. To był naprawdę piękny czas. I ja w sukience jak we mgle, romantycznie wierzę w to, że ty wybierzesz mnie.
Zdobędę wreszcie to, co chcę. Kiedy w oczy wieje wiatr.
Bierz się do pracy ostro. Śniadanie podaj, siostro. I rób to, co ci mówię. Zmyj naczynia. Wyczyść obuwie. Napal w piecach i wymieć sadzę. A spiesz się! Ja ci dobrze radzę. Nanoś mi drew ze dworu. Garnki w kuchni wyszoruj i posprzątaj. Bo ja za ciebie nie sprzątnę. A moje córeczki są wątłe. Szkoda ich każdego paluszka. Ruszaj się! To robota sam raz dla Kopciuszka.
A macocha z córkami siedziały w salonie, kremem nacierały dłonie, szlifowały paznokietki różowe i taką prowadziły rozmowę.
Hmm. Czemu moja córeczka jest pląsa? Czemu moja Haneczka się dąsa?
Bo lusterko się ze mnie natrząsa. Nie pomogą koronki i tiule, gdy widzi taką brzydulę.
A, a ty, córuś, czemuś taka krzywa? Na czym ci Kasieńko zbywa?
Mam ja, matko, zgryzoty nie ustaną, żem brzydka.
O,
I zostanę starą panną. Ja bym te wszystkie lustra wytłukła. Bo wyglądał mi jak kukła.
to nieprawda! Buziaczek masz słodki. Dla mnie obie jesteście śliczniutki. Porównać was można z kwiatuszkiem, a nie z takim kocmołuchem Kopciuszkiem.
Do rycerzy, do szlachty, do mieszczan. Jego królewska mość, wielce wzruszony, ogłasza na wszystkie strony, że jak każe pradawny zwyczaj, szuka nadobnej żony dla syna królewicza.
Mamo, już jestem gotowa.
Ach, jak cię ujrzy królowa, chyba jej serce zmięknie. Wyglądasz tak pięknie!
A ja? Cóż powiesz, mamo?
Ty, ty wyglądasz tak samo! No, ale czas ruszać w drogę.
Po co ty płaczesz, Kopciuszku? O wszystkim dowiedziałam się od ptaszków. Pójdziesz na bal, a chyba nie chcesz tam iść z zapłakanymi oczkami. Hokus pokus, czary mary, zrobię czary nie do wiary. Hokus pokus, kup. Kopciuch zada trochę szyku.
Proszę więc wszystkie damy. Zaczynamy. Panna Adela ze Srebrnego Strumyka.
O, ja to, to ładnie tak.
Panna Anna, córka złotnika.
Tutejsza.
Córki wdowy, panna Katarzyna i Hanna. A oto panna nieznana w mieście, która w skromności niewieściej nie zdradza i nie wymienia imienia ni pochodzenia.
Pozwól, że podam ci ramię. Choćbyś była sierotą biedną, z tobą chcę tańczyć, z tobą jedną.
Królewiczu, zaszczyt to i szczęście. Ach, muszę biec do miasta, już północ. Bije dwunasta. Nie mam czasu do stracenia. Królewiczu, do widzenia.
Zaczekaj, nie uciekaj! Dworzanie, zatrzymać ją! A kto ją zatrzyma, złoty pierścień ode mnie dostanie.
Pantofelek zgubiła na schodach.
Panien chyba ze dwieście czekało, proszę mi wierzyć, by pantofelek przymierzyć. Królewscy strażnicy chodzili od domu do domu i szukali, gdzie ta nóżka niewielka pasuje do pantofelka. Przyszli wreszcie do mieszkania macochy, a córeczki w jedwabne pończochy stopy przystroiły i w pantofelek pchają z całej siły.
Lecz na nic to się zdało, bo wybranka królewicza miała stopkę bardzo małą.
Czy ja bym też mogła przymierzyć ten bucik?
Wracaj do kuchni, Kopciuszku. To nie jest miejsce dla ciebie.
Mam rozkaz przymierzyć pantofelek dla wszystkich panien w królestwie. A to ci niespodzianka. Pasuje jak ulał. Więc to ty jesteś wybranką królewską. Pójdziesz ze mną, panienko, do króla.
Ja się chyba zabiję! Mamo, ja tego nie przeżyję!
Świat się kończy!
Znajdujemy się dzisiaj w Sławacinku. Co tu się dzisiaj odbywa?
Mamy kolejną edycję e, Dnia Dziecka. E, Impreza jest organizowana e, po raz kolejny. W tym roku odbywa się ona pod hasłem Mamo, tato, sport to zdrowie i Kopciuszek ci to powie. Motyw przewodni Kopciuszek. Mieliśmy spektakl w wykonaniu rodziców. Mamy teraz zadania od Kopciuszka, konkurencje sportowe nawiązujące tematem do właśnie bajki Kopciuszek. Więc mamy bieg z karetą Kopciuszka, mamy sztafetę z pantofelkiem Kopciuszka, mamy robienie najdłuższego naszyjnika dla Kopciuszka, malowanie dywanu na bal w pałacu i jeszcze wiele, wiele innych konkurencji. Mamy różne stanowiska, stanowisko harcerzy, strefę malucha, to jest taka nowość w, podczas tego pikniku dla tych najmłodszych, którzy jeszcze się nie odnajdują w tych konkurencjach sportowych.
Warto wspomnieć, że w tym roku e, imprezę tą zorganizowało nowo powstałe stowarzyszenie Ad Astra.
Tak, stowarzyszenie powstało w tym roku, w styczniu tego roku. Niemniej jednak w swych szeregach gromadzi osoby już doświadczone w organizacji tej imprezy i dlatego korzystamy z tego potencjału i jeszcze bardziej chcemy, żeby to wszystko się spięło i wyszło jak najlepiej.
No potencjał macie, muszę przyznać, że przedstawienie Kopciuszek udało wam się rewelacyjnie.
A dziękujemy, dziękujemy. Pracowaliśmy bardzo długo.
No właśnie, to wytłumacza y, pani makijaż, że tak powiem, kogo pani grała.
Byłam złą siostrą.
Nie udało się pantofelka y, zmieścić.
Starałam się jak mogłam. Była propozycja przecięcia, no ale to już chyba byłoby nie to samo.
Dokładnie. Kto jeszcze współorganizował razem z wami ten piknik?
Oprócz Stowarzyszenia Ad Astra, y, tradycyjnie, jak co roku, stra- Ochotnicza Straż Pożarna w Sławacinku Starym, bardzo duże zaangażowanie Rady Rodziców, e, pracowników Szkoły Podstawowej w Sławacinku Starym, em, Młodzieżowa Drużyna Pożarnicza i harcerze. Chodź, kochani. Siostro.
O, jest siostra. Jak siostra ma na imię?
Emilia.
Też członek stowarzyszenia.
Też pantofelek nie pasował.
No niestety, niestety. Może następnym razem.
Stowarzyszenie jest młode, ale zapewne przyjmujecie nowe osoby.
Tak, zapraszamy serdecznie.
Tak, tak.
Wykorzyst- wykorzystujemy każdą osobę i jego talenty, jak tylko umiemy.
U nas jest wesoło.
Mamy zaszczyt przedstawić Państwu wyniki pierwszego gminnego konkursu piosenki dziecięcej Sławacinek Stary dwa tysiące dziewiętnaście, który odbył się w czwartek w naszej szkole.
W konkursie wzięły udział dzieci z punktów przedszkolnych i oddziałów przedszkolnych czterech szkół w dwóch kategoriach.
Jak za chwilę Państwo się przekonacie, jury nie miało łatwego zadania.
Grzechówka za małe grosze. Dziękuję, przepraszam i proszę. Przecież niewiele kosztuje. Tylko powiedz uprzejmie dziękuję. Zanuć piosenkę, uśmiechnij się. Piosenka szybko osuszy łzy, a uśmiech sprawi, że kilku kilku ma złe. Bo radość szczęście w sobie ma zaczarowane, pluska tak niech ją śpiewa, śpiewa z tobą cały świat. Bo radość szczęście w sobie ma zaczarowana, pluska tak niech ją śpiewa, śpiewa z tobą cały
Bo nie potrafię powstrzymać tego i chcę wszystko, tak wszystko ci dam. Ja kocham cię, mamo, ja chcę z tobą być, ta dobra miłość pozwala mi żyć. Ja kocham cię, mamo, ja chcę z tobą być, ta dobra miłość pozwala mi żyć.
Rano budzę się, jaki piękny to czas. Słońce wstało już, a więc pora też wstać. Szybko myję się, jem śniadanie i już. Gotów jestem, bo chcę już iść, chcę już iść do przedszkola. Do przedszkola. Jak cudownie tutaj co dzień mija czas. Do przedszkola.
Do przedszkola! Oczy rana marzy każdy z nas. Ta Dorotka, ta Malusia, ta Malusia tańcowała, do kolusia, do kolusia tańcowała. I kuny, i kuny, kiedy słonko grało cudnie, grało cudnie. Czarne sierki i czapeczki i skakały jak piłeczki. Tam wysoko, tam ta nisko, tam z plecakiem, tam walizką, roztańczone nutki trzy, do re mi, nutki trzy. Ach, co to jest za kot? To kocur, nie kocina. Popatrzcie, co za wąs, popatrzcie, co za mina. Szelmowski oczu blask, zębaty uśmiech biały, kapelusz żółty dwa. Ach, kot to doskonały.